Głos wewnętrznego krytyka. To, co wielu ludzi nazywa zdrowym perfekcjonizmem, często jest tak naprawdę wewnętrznym głosem krytycznych rodziców, zapisanym w dzieciństwie niczym głos na dyktafonie, który w dorosłości jest odtwarzany w głowie przy każdym błędzie, opóźnieniu czy chwili słabości. Ten głos krzyczy na ciebie wewnętrznie, obraża cię, straszy cię, że jeśli się nie poprawisz, zostaniesz odrzucona. I wydaje się silniejszy od ciebie. To właśnie z tego mechanizmu bierze się wiele objawów. Lęk przed porażką, poczucie nigdy niewystarczająco dobrej, przekonanie, że standardy ustala ktoś inny, świat, społeczeństwo, rodzice. Narcyz wyczuwa twoje wewnętrzne przekonania i staje się ich głosem. To za mało, to jeszcze nieperfekcyjnie, tylko głupcy zadowalają się drugim miejscem. Tak jak w przykładzie z serialu Jak poznałem waszą matkę, bohater celowo wybierał kobiety, które miały niską samoocenę, mówiły o braku akceptacji ze strony ojca i uderzał dokładnie w tę ranę. Obsesja karania, kolejny mechanizm. Jeśli nie tylko stawiasz sobie i innym wysokie wymagania, ale też karzesz siebie psychicznie za każde niedociągnięcie, karzesz innych za niespełnianie oczekiwań, to ta obsesja kary może cię trzymać w toksycznych relacjach. Taka osoba w dorosłości często pozostaje przy narcyzie, bo zasłużyłam na to wszystko, nie potrafi odejść od przemocowego rodzica, bo miał rację, byłam nie do zniesienia jako dziecko. Syndrom ukrytego narcyzmu to jeden z najbardziej niepozornych wzorców. Osoba na zewnątrz wydaje się pokorna, cicha, potulna, ale wewnętrznie poszukuje wielkości i uznania i wiąże się z osobami o silnym ego, aby za ich pomocą poczuć się kimś. Mechanizm wygląda tak. Skoro jestem z kimś tak ważnym i silnym, to i ja coś znaczę. To uzależnia i prowadzi do trwałej zależności emocjonalnej. Podsumowując, schematy, które czynią Cię bezbronną wobec narcyza, zostały w tej kwestii jeszcze dwie ważne grupy mechanizmów psychologicznych, które zwiększają podatność na toksyczne relacje, zarówno u osób współzależnych, jak i ukrytych narcyzów. Ukryty narcyz kontra współuzależniony. Ukryty narcyz to osoba, która nie eksponuje swojej wyższości, ale bardzo pragnie poczuć się ważna i wyjątkowa. Często przykleja się do osób charyzmatycznych i silnych, szuka przynależności do czyjejś wielkości Cierpi, ale nie może się odciąć. To forma emocjonalnego pasożytnictwa i jednocześnie sam może przywiązać do siebie kogoś słabszego, tworząc układ ja, ofiara, opiekun. Współuzależniony to osoba, która pragnie uratować, zadowolić, usłużyć, uleczyć partnera, poświęca się całkowicie mimo wyczerpania, żyje cudzym życiem, zapominając o sobie, najczęściej ma korzenie w relacji z narcystycznym lub nieobecnym rodzicem. Kolejny schemat hipochondria, ucieczka w chorobę, potrzeba opieki. Osoby z tym schematem stale boją się o zdrowie, czują się słabe, bezbronne, delikatne, pragną, by ktoś inny przejął za nich odpowiedzialność i często mają bardzo niską tolerancję na stres i niepewność. Narcyz postrzegany jest jako silny, zdecydowany protektor, więc takie osoby same szukają jego skrzydeł, by się schować, ale cena jest wysoka. Ten protektor szybko staje się kontrolującym tyranem, który uzależnia, wyśmiewa, manipuluje. Trzecie, pesymizm i negatywizm. Osoby o pesymistycznym usposobieniu zakładają, że i tak się nie uda, wierzą, że świat jest nieprzyjazny, ludzie są źli, więc wybierają silnego partnera jako jedyną nadzieję. Narcyz bardzo chętnie wykorzystuje taką osobę, bo nie musi się starać, ona i tak uważa, że gorzej już być nie może. Nie stawia granic, bo czuje, że na więcej nie zasługuje. Wszystkie opisane tu schematy i przekonania od defektywności przez samopoświęcenie aż po perfekcjonizm i hipochondrię mają jedną wspólną cechę. Zabierają Ci siłę sprawczą, uzależniają Twoje poczucie wartości od drugiej osoby i to czyni Cię idealną ofiarą dla narcyza, który najpierw da Ci ratunek, a potem zamieni to w pułapkę. Waszym najważniejszym zadaniem jest zidentyfikować własne życiowe schematy, które czynią Was podatnymi na relacje z narcyzami i pracować z nimi. Bez tej pracy, nawet jeśli uda Ci się wyjść z relacji z narcyzem, wejdziecie w kolejną, bo schemat zostanie. Częsty dylemat, a może on nie jest narcyzem. Wiele osób po okresie tak zwanego love bombingu i chwilowej poprawie relacji zaczyna wątpić. Może on po prostu miał trudne dzieciństwo. Może to ja jestem zbyt wrażliwa. Może to wszystko tylko moje wyobrażenie. To mechanizm wyparcia. To, że zaczynasz o tym myśleć, oznacza tylko jedno. Próbujesz sama przed sobą uzasadnić, dlaczego nadal nic nie robisz.
Nie ma znaczenia, czy on jest narcyzem, czy nie. Jeśli ktoś cię krzywdzi, jeśli twoje granice są łamane, jeśli twoje dzieci cierpią, to powód tej przemocy nie ma znaczenia. Ważne jest, że musisz się chronić i zająć się sobą, nie jego diagnozą. Różnica między narcyzami. Ukryty narcyz może mieć chwilowe refleksje i przyznać się do niektórych zachowań, ale nadal nie bierze odpowiedzialności, nadal manipuluje, subtelnie, ale skutecznie. Wielki narcyz nigdy nie przyzna się do winy, jego wyparcie jest totalne, zawsze winni są inni. Co dalej? Zrób listę faktów, konkretne sytuacje, które pokazują, że Twoje granice były łamane. Zidentyfikuj swoje schematy, wszystkie, które omawialiśmy wcześniej. Zacznij pracę nad tymi schematami małymi krokami. Nie dyskutuj już z narcyzem, nie tłumacz, nie walcz, nie udowadniaj. To pułapka, która pochłania całą Twoją energię. Zadbaj o siebie, o swoje emocje, o swoje granice, o swoje ciało, o swoje decyzje. Dlatego u ukrytego narcyza energia jest niższa z powodu wewnętrznej pustki, która go niepokoi. Narcyz wielkościowy ma więcej energii, ponieważ dzięki silniejszemu mechanizmowi wyparcia ma więcej siły do ataku na ludzi i do wysysania z nich zasobów. Ukryty narcyz często może odczuwać, że jego nie ma, na przykład poprzez myśl w stylu może już umarłem. To właśnie mówił znajomy, który był ukrytym narcyzem, nie całkowicie destrukcyjnym, ale około siedemdziesiąt procent. Kłujący, lecz jeszcze znośny. Czy warto stosować regresję hipnotyczną, by dowiedzieć się, dlaczego w tej rodzinie mama, mąż i syn są narcyzami? Co mam z tego wyciągnąć? Nie ma znaczenia, kto co doradza, liczy się, co sama osoba uznaje za sensowne. Jednak wiele osób sięga po duchowe i mistyczne narzędzia, aby uniknąć odpowiedzialności. W praktyce wiele razy obserwowane sytuacje, w których ludzie jechali za granicę na sesję regresji, czekali tygodniami i nic z tego nie wynikało, bo odpowiedź, której szukają, została im już dana. Przestań wypierać, zacznij pracę nad swoimi życiowymi schematami i nie szukaj magicznych odpowiedzi, tylko zajmij się rzeczywistością. Jeśli hipnoza powie, masz nauczyć się cierpliwości, to przy siedemdziesiątym roku życia, kiedy życie z narcyzem doprowadzić do psychicznego wyniszczenia, to zrozumienie przyjdzie zbyt późno. Prawdziwy wybór wygląda tak. Albo zaczynamy żyć własnym życiem, albo tracimy życie na usprawiedliwianie cudzej przemocy. Każdy, kto chce znaleźć wymówkę, by pozostać z narcyzem, znajdzie ją. Dlatego najczęściej sięga się po różne narzędzia, nie po to, by się uratować, tylko po to, by przedłużyć iluzję. Czy można samemu? Tak, można, ale jeśli masz ugruntowane poczucie tożsamości, niezależność wewnętrzną, siłę z narzędziami, jakie zostały tu przedstawione, schematy, analiza, konfrontacja z rzeczywistością i praca z przekonaniami, dasz radę sama. Będzie bolało, ale dasz radę. Jeśli jednak masz problem z granicami, z tożsamością, z niezależnością finansową lub emocjonalną, a schematy to nie tylko opis Twojego dzieciństwa, ale i obecnych relacji z rodzicami, partnerem, dziećmi, wtedy szukaj specjalisty. To nie oznaka słabości, to objaw gotowości do pracy. Czy można mieć w sobie wszystkie opisane schematy? Tak, niestety to możliwe, jeśli dorastałeś w rodzinie, gdzie mama narcyz, tata wycofany, a wokół krążyły hasła nie złość się, bądź grzeczna, co ludzie powiedzą, poświęć się, wszyscy mężczyźni są tacy, jesteś zbyt wrażliwa, to gratulacje, masz pełną paczkę schematów. Ale to nie wyrok, to punkt startowy, po prostu masz więcej do uzdrowienia, więc tempo będzie inne, ale efekt może być jeszcze głębszy. Ile to może zająć? To tak, jakby spytać, ile trwa wyrastanie z kręgosłupem ze szkła. To nie sprint, to ogród. Trzeba zauważyć, co nie rośnie, czyli schemat, odkopać korzeń, czyli przekonanie, wyrwać z ziemi, czyli konfrontacja i posadzić coś nowego, nowe zachowanie, nowe relacje. Dla niektórych miesiące, dla innych lata, ale najważniejsze, nie czekać kolejnych dziesięciu lat, szukając regresji dla poprzednich wcieleń. Moje trzy rady na koniec. Zapisuj wszystko, zrób dziennik, myśli, schematy, momenty wyparcia, automatyczne reakcje. Czarne na białym. Zacznij budować nowe mikrorelacje z ludźmi, z którymi czujesz ciepło, równowagę, choćby to miała być sympatyczna sąsiadka, barista czy ktoś z grupy wsparcia. Nie wierz w głos w głowie, który mówi nie dasz rady, to nie ty, to twoja schematyczna przeszłość, która się boi zniknąć. Pozostaję dla Was do dyspozycji, jakby co, to piszcie.